Prezes telewizji publicznej Andrzej Urbański przeznaczył na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy na aukcję swój fotel. Bezczelnie twierdząc, że jest to sposób na ochronienie tego fotela przed zawłaszczeniem go przed politykami. Ten najbardziej polityczny ze wszystkich prezesów telewizji publicznej od wielu, wielu lat stara się stworzyć wrażenie, że jest obrońcą niepodległości mediów przed politycznymi wpływami. To, co zostało zrobione za jego czasów w telewizji, jak skandaliczne, nieprawdziwe materiały za jego czasów w telewizji publicznej się pokazują, naprawdę powodują, że ten pan lepiej nie tylko powinien ustąpić jak najszybciej z owego fotela, którego już się pozbył, ale też nie powinien w ogóle w tej sprawie się wypowiadać. Chcę jednocześnie zwrócić uwagę na dodatkowy element. Otóż Andrzej Urbański nie przeznaczył na aukcję niczego swojego, niczego prywatnego, niczego, za co musiał własne pieniądze przeznaczyć, tylko przeznaczył coś, co do niego nie należało, bo należało do telewizji publicznej. Jest to bardzo typowy dla polityków tej właśnie klasy sposób. Nic własnego, tylko najtańszym sposobem jest pozbycie się, czy też przeznaczenie ku swojemu splendorowi, no bo oczywiście oczekiwał, że w wyniku tej aukcji będzie pochwalony, że coś swojego daje, przeznaczenie czegoś, co należy do niego, co do niego nie należy, a co jest własnością publiczną. Przypomnę tutaj sytuację, w której minister Ćwiąkalski zapowiadał, że dyktafon pana Ziobry przeznaczy na aukcję publiczną. Na szczęście w odpowiednim momencie się zreflektował i powiedział, że niczego, co jest na składzie Ministerstwa Sprawiedliwości, na publiczne aukcje przeznaczać nie może. Podobnie jak sądzę Andrzej Urbański, te 6 tysięcy, które zostało wylicytowane za fotel prezesa telewizji. Fotel, jeszcze raz przypomnijmy, nie należący do Andrzeja Urbańskiego, tylko będący na składzie telewizji publicznej. Te 6 tysięcy on sam z własnej kieszeni powinien do kasy telewizji zwrócić.